Optimus Prime.
Prime, make something of yourself. Oh yeah! Hell yeah! He's back! He's alive!
Siemano, gracze Rise of Kingdoms. Czas sobie porozmawiać o wideo, które niedawno Lilith wypuściła, czyli to jest jakby coś, co wam wspominaliśmy ze Stormem po analizie aktualizacji, że będziemy mieli jakby tak powiedzieć podczas wypuszczenia filmu więcej informacji po prostu tego, co tam się w najbliższym czasie będzie działo w Rise of Kingdoms. Omówimy też nowych dowódców, omówimy też sobie, jak to będzie wyglądało w nowym formacie, tam wydarzeniu mini KVK, jak ja to nazywam. No i zobaczymy, czy rzeczywiście warto w ogóle to tam uczestniczyć w tym, bo nie będę ukrywał, moim zdaniem, słuchajcie, jakby to powiedzieć, moim zdaniem jest tam parę takich rzeczy, które warto przeanalizować. Po prostu odpalimy sobie filmik i będziemy lecieć po kolei. Zobaczycie tutaj, o co na start pójdzie oczywiście Supreme Strife, tak. To, co nie widzieliśmy do końca tam troszeczkę ze Stormem, jak to ostatecznie będzie działać. Ja na razie mam tylko takie poszlakowe informacje. To, co tutaj wiemy z gry, to, co wiemy tutaj z aktualizacji. Też tutaj wam powiem troszeczkę, co się dowiedziałem. No i jaki tam mniej więcej plan się pomału tworzy, o ile ten plan wypali, czy w ogóle ten plan będzie miał sens ogarnięcia. Tak widzicie, mamy matchmaking, mamy pakt, walki będą co sobotę, godzina będzie ustalana między liderami prawdopodobnie paktów, kiedy będą walczyć. No i jak widzicie, to będzie trwało mniej więcej gdzieś koło miesiąca, gdzie raz, dwa, trzy, gdzieś trzy soboty, tak? Matchmaking, preparation, prelimit, no gdzieś tam trzy walki. Nie no, więcej mi się wydaje, że tych walk będzie niż nie, albo trzy będą tylko takie walki paktowe. No ogólnie można ponad 64, jakby tak powiedzieć, zespoły z regionu zarejestrować, nie tylko 64, tylko z regionu. No i jest to cross realm, czyli możemy się połączyć z różnymi graczami z różnych KD i stworzyć coś bardzo fajnego i mocnego. Jest pewien temat, który ostatnio tam się na Polskich Królach poruszył. Jest też temat tam, co pisaliśmy na privach. No i zobaczymy, czy to w ogóle będzie miało sens, ponieważ chciałem się dowiedzieć przede wszystkim, czy jest sens, żebyśmy się na takie coś zapisywali, żebyśmy szli w coś takiego. Jeżeli będzie naprawdę mało surowców, według mnie mało surowców oddawanych i speed-upów, i oczywiście tu się sugeruję tym, co widziałem w Katarze na filmikach, ale to już trzeba was odesłać do filmiku z Kataru, gdzie Apo nam dużo tam pokazywał, no bo Apocalypse Gaming był tam, więc zobaczcie sobie, jak to mniej więcej tutaj jest rozpisane też. Jeżeli chodzi o... Tak.
To jest chyba ten bazowy. A to jest Hall of Legends. Dobra, to tam mały, mały temat. Widzicie, jak tam mniej więcej mapa będzie wyglądać. Mogliście to widzieć na poprzednim też moim filmiku z Kataru, gdzie o tym omawialiśmy. O tam też chyba takie zdjęcia były pokazane. Tutaj też widzicie 50%, jak to będzie wyglądało też, bo tam wiesz, że technologia KVK chyba wszyscy mają mieć tak samo. Jeśli się mylę, to mnie poprawcie, ale z tego co wiem, to chyba tak ma być. Jeszcze się liderzy paktu. Oczywiście, jeżeli dany pakt odpali, możesz dołączyć do innego paktu. Też jest taka możliwość. Tutaj oczywiście pokazane jest, jaki awatar, jakie nagrody możemy zdobyć, wiadomo, na jaki czas. To jest z jednej strony fajne, z drugiej strony, wiecie, no pytanie, czy te nagrody, co tutaj są w tej wydarzeniu, czy będą warte surowców speed-upów, nie? Tym bardziej, że z tego co wiem, będzie to, a tu mamy chyba 9 września pierwsze będą się zaczynać, my możemy być albo przed KVK, albo w trakcie KVK. A z tego co wiem, no może być tylko 50% oddawanych surowców, 50% speed-upów i 80% trupów, ale tam chyba będzie można wykupywać takie, wiecie, bilety, tikety, jak są na KVK 2, gdzie można, jakby tak powiedzieć, gdzie można je albo kupić w sklepie i ktoś może ci podarować, ktoś może ci jakieś więcej deadów, chyba tam 10% zwrócić, tak mi się zdaje więcej. Ale to jest tylko moje przypuszczenie tego, co widziałem z filmika z Kataru, znaczy filmików z Kataru, na tej planszy, którą pokazywali. No i tyle mamy, jeżeli chodzi o ogólnie Suprema. Ja jak będę wiedział więcej na temat tego wydarzenia, to po prostu nagram oddzielny filmik na temat Supreme Strife, żebyśmy mieli go bardziej takiego przejrzystego. Na razie wiemy, mi się zdaje, że tak średnio, znaczy wiem, mamy jakąś tam wiedzę, ale nie ma takich większych konkretów. Ja już założyłem taki topik na naszych content kreatorach, żeby tam troszkę więcej ludzi mogło się wypowiedzieć i też, żeby mogło więcej ludzi, jak i tutaj content kreatorów supportów mogło nam odpowiedzieć po prostu na parę pytań. A my wracamy w tym momencie do dwóch nowych legendarnych inżynierów. Oczywiście powiem wam tak, ja się nad tym nie fokusowałem przy robieniu filmiku dla was. Nie miałem co do tych dowódców w ogóle jakichś wymagań, ponieważ zobaczyłem pierwsze statystyki, zobaczyłem pierwsze talenty i już wiedziałem, że to są dowódcy. Jakbym widział Johna i Stefana z inżynierii rok temu. Tym bardziej, że to są dowódcy bardziej przeznaczeni, żeby się pojawili tam, wiecie, coś z legendy było na KVK 2, no bo mieliśmy tylko epickich z inżynierów na KVK 2.
No i tacy się pojawią. No, dla mnie oni nie są jacyś mocni. Dla mnie to jest po prostu coś, żeby wypuścić na KVK 2, a oni nam mety w inżynierach nie zmienią. Rozmawiałem z paroma osobami, co mają tam inżynierkę, przejrzeli te statystyki i naprawdę nie ma to sensu. Zresztą przeanalizujemy je też tutaj, ale ja się naprawdę na tych dwóch nowych dowódcach jakoś nie sfokusowałem. Dostaliśmy w ostatnim czasie bardzo, bardzo dobrych dwóch dowódców w Openie, jak Baiku i Queen. Tutaj dostajemy dwóch dowódców inżynierii, którzy, nie wiem, może bardziej w KVK 2 sobie będą dawać radę, czy tam po KVK 2. Nie, bo po KVK 2 i tak będzie już prawie KVK 3, macie do wyciągnięcia Gaję i Gonzalo, że ktoś chce gra na inżynierów. I tak jak mówię, dalej polecam free to play w tą pójść w inżynierię. No, taki gracze też musimy mieć na KDK-ach. Ale no bo ja powiem szczerze, tutaj jeżeli chodzi o pana Arystotelesa, a przepraszam, Archimedesa, nie Arystotelesa, jakoś nie jestem zafascynowany tymi umiejętnościami. Tak jak mówię, jakbym już widział po prostu tą słabszą wersję, jak jest John albo Stefana przy tych dowódcach. I sobie przeanalizuję za chwilkę, więc ja to tylko skipnę. Tu macie też pokazane tylko chyba animację. Tak. Dla mnie ogólnie to jest słaby wybór. Jeżeli ktoś w nich będzie chciał iść, to jest naprawdę słaby wybór. Chyba że chce swapnąć potem na Gaję i Gonzalo, czy tam Gonzalo chyba z Baburem, czy z Małgorzatą, niektórzy też grają. No, animacje ładne, ale dowódcy średni, nie? Muzeum dostaje upgrade'a, o tym pewnie już pamiętacie, widzieliście, tylko że nie widzieliśmy jakiejś statystyki z systemem. Tak jak tutaj widzicie 20% trop health i skill damage reduction 20%, no Mulan, jest jeszcze ładnie to wygląda. Do tego tutaj dostaje, Julek dostaje ile? 20% all damage, 25% i March speed 20%. Mi się zdaje, że też fajnie. Trop defense 35%, normal damage reduction 20% Ragnar. To jakoś zmieni nam tą metę? Mi się zdaje, że jakoś bardzo nie. Trop health 40% i skill damage 10%. No, okej. Niech będzie. Niech będzie na Mehmedzie. No, moim zdaniem jakieś tam dużo nie zmieni. No, że przy Juliuszu Cezarze to jakoś bardziej wykorzysta, czy tam przy kogo tam mieliśmy pierwszego? Przy Mulan, no bo wiadomo, gramy tymi dowódcami. Przeważnie Mulan jest wykorzystywana gdzieś tam przy barbach, czy tam gdzieś w bufowaniu przy eventach. No tam Mulan ma sens. Ja akurat z czterech to by chyba tylko Mulan i prawdopodobnie Cezara, albo może nie Cezara, a Mehmeda bym tylko wyboostował. Przejdźmy dalej, bo pojawia nam się Fontanna Marzeń, tak? Fontana, o której rozmawialiśmy ze Stormem i tam temat poruszaliśmy a propos właśnie tego, co by się tam tutaj udało wybrać. Fajnie, że każdy gracz będzie mógł sobie jakieś zdobyć fajne rzeczy w tej Fontannie Marzeń. Ta Fontanna Marzeń, no to tak widzicie, to jest coś podobnego. No to też będziemy mogli te muszelki zbierać lub też pewnie kupować.
Są specjalne tikety, żeby kupować oczywiście te rzeczy takie ekstra. I też widzicie, ile takie tikety mniej więcej mogą kosztować, żeby kupić sobie tam lepszy awatar. To czekajcie, przejdziemy, co tu mamy? Lepszy awatar, że ładniej nam tam chyba meduzy latały wokół zamku, lepsza ta nasza Whispers jakby tak, tam gdzie piszemy, żeby ładnie to wyglądało. Co tu mamy? Rising Title, czyli to tam gdzie walczymy, tam gdzie puszczamy forty, żeby coś mieli nowego. Tutaj jeżeli chodzi o nasz profil, tu oczywiście awatar. No jest parę fajnych rzeczy. Deep Sea Memories, chyba czy jak Fluxa komuś byśmy przesyłali. Ja bym to chyba na speed <laughs> przerzucił te wszystkie te rzeczy. No tak widzicie, to tak mniej więcej wygląda. Mi się wydaje, że fajna opcja, ale czy jest jakaś sens zainwestowania pieniędzy w to bardzo, to nie wiem. Zobaczymy, ile się tam udało zdobyć darmowych. Ale fajnie, fajnie, że coś takiego wypuścili. Tak tutaj trochę tego mamy. No i coś chyba, co wam ostatnio się najbardziej podobało w tym patchu, o którym rozmawialiśmy, to to, że będzie można sobie tutaj poustawiać oczywiście te znaczy może nie najbardziej, ale te Combat Optimization będzie troszkę lepiej wyglądało i będzie lepiej można to było ustawić w opcjach, więc mi się zdaje, że to jest fajne, bo ja też tam się czasem głowiłem i czasem coś tam zrąbałem w tym. A tu możemy to poprzestawiać i ustawić. Mi się zdaje, że to jest bardzo fajna opcja. Więc warto, warto coś tutaj sobie po tym pogrzebać. Tutaj mamy poprawiony ten speed, jeżeli chodzi o marsze, to co wam Storm mówił na oddzielnym odcinku. I inne zmiany, no to wszystkim to, że widzicie, że na przykład mamy sztylet na kricie z piątym kultem, jest zwracane 82 z każdego, no bo tu dochodzą materiały jak i z kryta, tak i z kulta, ale że będziemy mogli, jeżeli coś to na przykład zreforgujemy, to nam wróci większą ilość, oczywiście od tego, co tam mamy, 100%, wiadomo, 50% bez chyba tego krita i kultu nam zwraca, więc to jest kolejna rzecz, która taka, no, nie jest zła, ale fajnie, że coś takiego wprowadzi, a ludzie, którzy coś takiego przepali krita albo coś, co mieli na kulcie piątym, no to będą też mieli zwrot tych materiałów i to będzie zwracała prawdopodobnie gdzieś tydzień, dwa po wprowadzeniu tego patchu. A patch dokładnie wchodzi, no tutaj kiedy nagrywam filmik, czyli 14 lipca, kiedy nagrywam filmik, to będzie wchodził wam tutaj ten nowy patch. I druga rzecz, która bardzo mi się podoba, to to, że tutaj Officer Permission, czyli te wszystkie jakby nowe opcje dla oficerów będą bardziej rozbudowane i fajnie to będzie tutaj, mi się zdaje, ogarnięte i będzie więcej tych graczy. Zresztą zobaczycie, że mamy tych tutaj tytułów więcej. Mi się zdaje, że to jest duży plus. Naprawdę fajnie, fajnie to wygląda. To jest moim zdaniem to jest bardzo duży plus, nie?
Co tam jeszcze nam, no to są te Holiday Event, czyli jak wiecie, Esmeraldę warto robić i czy uda się wykręcić tam koło w tym roku lepiej niż w tamtym, zobaczymy. Ostatnio musiałem chyba zrobić nie tylko srebrną skrzynkę, ale chyba coś więcej musiałem wykombinować, żeby tam zdobyć więcej. Wiem, że tam było dużo tego kręcenia. Nie udało mi się to zrobić tak, jak normalnie bym to robił. No ale to jest jeden z lepszych eventów. Potem między wrześniem a październikiem będziecie mieli Kamela, więc ja się też na to szykuję, ale tą Esmeraldę nie puszczę raczej. No oczywiście Arms Training, tu Arms Training będzie inaczej wyglądał, bo jak pamiętacie, jak rozmawiałem z Pretolem, jest też, przepraszam, ze Stormem, to też tam mieliście informację od nas, że ten rage już nie będziemy mogli budować przed atakiem, no bo nie puścimy sobie zwiadu, że ten rage już będzie nabity, tylko po prostu będziemy dopiero sobie nabijać, kiedy będziemy bić, więc tutaj też to inaczej będzie wyglądało, będzie chyba lepiej trzeba kombinować z barbami, kiedy tam będziemy bufować ten marsz, który chcemy. No i oczywiście pojawiają się też statki, statki, statki. Tak, pojawiają się też oczywiście statki Templars Cache. Ktoś to lubi, ten kto będzie zagra. No i tu na koniec oczywiście ich śmieszne momenty przy nagrywaniu tego odcinka. A ja sobie przejdę do dowódców. Archimedes, tak jak mówiłem, mówimy sobie ich na szybko. Nie będę tutaj nie wiadomo jak wam tutaj tracił, czy nie będę tutaj wam jakoś zawracał głowy, bo każdy wie, z czym to się wiąże, ten Archimedes. Tu mamy 15% do Rage Counter Attack Damage Reduction, Counter Attack 15%, Range Direct Damage Factor 400, Melee 600. Bardzo to jest podobne do Johna i Stefana. Tutaj mamy 15% PZ, jeżeli chodzi o bonus, też speed 15%, czyli szybciej będziemy biegać z tymi taczkami. Damage bonus 10% i 15% maksymalny damage bonus. Fajna opcja. Tutaj 50% szansa na striggerowanie damage. Tu mamy March Speed redukcja 10%, no i Range Basic Attack Damage taken 50%. To nie jest złe. No i oczywiście ekspertyza Archimedesa. Commander Troop take 5% less damage in addition to their siege unit 5% less damage from infantry, cavalry and archer units. No, tak jak mówiłem wcześniej, to nie jest jakiś must have dowódca, po prostu omawiamy ich statystyki. Dla mnie obaj dowódcy są średni. Mamy oczywiście panią Mary pierwszą. Ona chyba była wtedy, nie wiem, czy to była królowa wszystkich jakby tych części Anglii, Walii i tak dalej. Mogę się mylić, bo nie kojarzę naprawdę tej historycznej tej postaci. No to mamy 300 Rage Damage Factor z daleka, 400, to jest 450 z melee, czy jak ktoś do nas podejdzie. Czyli znowu taka kopia Johna i Stefana. Tutaj mamy znowu, a oczywiście zapomniałem, część tak, damage taken reduction 5%, 10% range skill damage bonus, triggerujemy 15% szans na triggerowanie, oczywiście atak bonus mamy 20% i march speed 10%.
No i tu kolejny Siege Unit Defense bonus mamy 10%, Range Skill Damage Taken mamy 10%. No i tu oczywiście This Commander Troop deals 15 more range skill damage z daleka, czy mocniej o 15%. Tu jest jeszcze szansa do 30%, że ma jakiś extra range damage na jedną sekundę, cooldown jest 7 sekundowy. Tak jak mówiłem wcześniej, słuchajcie, no nie będę się jakoś tu bardziej przepalał i rozpisywał na temat tych dowódców, bo dla mnie oni są naprawdę mało ważni. Dla was też powinni, bo to jest po prostu, mi się wydaje, że Liz wypuściła zapchaj dziurę taką. Tym bardziej, że zdaję sobie sprawę, że zaraz będzie, no, jeszcze leadership nowy wypuszczony. Przypuszczam, że poczekają z tym leadershipem jeszcze z miesiąc i wypuszczą go gdzieś tam przy Zenicie, bo nowy Zenit też się ma pojawić, tylko w jaki on będzie sposób, czy będzie to nowy leadership Zenit, ja liczę na to, że będzie, bardzo bym chciał. Mam naprawdę taką cichą nadzieję, bo czekam, czekam i się mogę doczekać, a to jest coś, co chciałem zrobić, wyciągnąć z tego maksa, więc tyle z tego odcinka podsumowującego, jeżeli chodzi o wideo, no i też nowych dwóch dowódców inżynierii. Trzymajcie się, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, że takie małe podsumowanko tego wszystkiego naprawdę wam tutaj da parę ciekawych informacji. Do zobaczyska, trzymajcie się, elo.